Witamy trenerów obu ekip, Rafał Wilk, Marma, Jan Grabowski, ZKŻ Kronopol i dwaj kluczowi zawodnicy obu ekip w odczuciu trenerów. Szwed Andreas Messing, Marma Polskiej Folii Rzeszów, Niki Pedersen to już nie jest kluczowy, bo to jest standard, a Andreas Messing właśnie chyba dzisiaj był tym, który zdobywał te cenne punkty dla Rzeszowian. I Piotr Protasiewicz. Witam jeszcze raz bardzo serdecznie. Na początek pytania do trenerów. Rafał Wilk. Panie Rafale, dwa oblicza spotkania. 26-16, potem złota rezerwa taktyczna i mecz jakby rozpoczął się od nowa. Tutaj mikrofon dla pana. Jednak ta nowinka regulaminowa pozwala na to, że przegrywając można bić się do końca o zwycięstwo.
Dokładnie, że tak. My już tutaj któryś przypadek z kolei korzystamy z tej rezerwy, wykorzystujemy ją w 100%, także no, dla naszego zespołu ta rezerwa jest faktycznie 100% i złota, bo ostatnio wygraliśmy mecz z tą rezerwę, no i dzisiaj dużo nam brakło też, no, ostatni bieg decydował o zwycięstwie, ale myślę, że chodzi o to, żeby tak właśnie wyglądały wszystkie mecze i ostatni bieg, żeby decydowały o zwycięstwie.
Jak pan ocenił to spotkanie i postawę swoich zawodników?
Myślę, że bardzo dobrze. No tutaj jak zwykle Niki Pedersen to jest faktycznie zawodnik, na którego możemy liczyć, który faktycznie co drugi mecz zdobywa nam po 20 punktów. I no mówię, tutaj Niki, reszta drużyny jechała w kratkę. Davey Watt też pojechał bardzo ładnie, a mówię, no reszta, mówię, to wszystko jest jeszcze do dotarcia. Mamy teraz play-offy, też mieliśmy zawodników, tak jak na przykład Andreas przyjechał, chcieliśmy sprawdzić, jak jest po dłuższym okresie, kiedy nie jeździł u nas, bardzo dobrze pojechał, myślę, że będzie startował w play-offach. A reszta zawodników myślę, że pojechała w miarę swoich możliwości i mówię, no teraz nas czekają play-offy i trzeba wszystko zrobić, żeby jak najlepiej wypaść w play-offach.
Andreas Messing, twoja ocena spotkania. Trener Rafał Wilk powiedział, że po przerwie dobra postawa. Jak oceniłbyś swoją jazdę? Widać, że byłeś skuteczny i ofensywny, szczególnie w jeździe po zewnętrznej.
It feels good to be here, and I have my bikes this time and everything working pretty good. I have a little bit small problems with the starts, but it feels good.
Także bardzo miło jest Andreasowi być tutaj w Zielonej Górze. Na tym spotkaniu pracowało mu wszystko dobrze, w szczególności motory nie wychodziły, aczkolwiek starty, ale cieszy się, że był tutaj.
Jak ocenisz sytuację z 12 wyścigu, gdy bardzo ciasno było w walce z Grzegorzem Zengotą? Po tym biegu raz, że upomnienie za niebezpieczną jazdę dla Andreasa, a później jeszcze jakieś niesnaski po biegu z Grzegorzem Zengotą. Jak to wszystko wyglądało z jego punktu widzenia?
The whole heat was pretty tough. He closed away from me the whole heat, and I think now it's the last corner. And now I do the same. I go inside and take him with me out. It was not my mean to take him out too much, just to pass him, because I go much, much faster than him.
I just wanted to pass him.
Tak. A sytuacja w tym biegu, bieg cały był bardzo ciężki i w całym spotkaniu bardzo blisko siebie byliśmy obaj z Grzesiem Zengotą. Grzesiu Zengota przez cały wyścig schodził do małej, blokował mnie, było bardzo blisko, więc w ostatnim już tutaj wirażu postanowiłem zrobić to samo, wypchnąć go na zewnętrzną. Nie miałem na pewno zamiaru, żeby go wypchnąć za mocno na zewnętrzną. Chciałem go po prostu tylko wyprzedzić w walce.
Trener Jan Grabowski, panie trenerze, piąte zwycięstwo stało się faktem. ZKŻ Kronopol pozostaje w grze, ale nie było łatwo. Te złote rezerwy taktyczne jednak tutaj Rzeszowianom bardzo sprawdzały się.
Na pewno nie było łatwo. Myślę, że każdy punkt zdobyty przez naszych zawodników jest bardzo cennym punktem i tu cała drużyna zasłużyła na to, że nawalczyli. Chcieliśmy po prostu wygrać, żeby, tak jak pan wspomniał, żebyśmy dalej liczyli się jeszcze w walce o te premiowane miejsce szóste. Wszystko jest jeszcze możliwe. Myślę, że w jakimś sensie to wynagrodziliśmy kibicom za ostatnią porażkę w Toruniu.
Piotr Protasiewicz. Piotrze, mówiłeś, że przychodzisz na konferencję zawsze, jak drużyna przegrywa. No to dzisiaj do trzech razy sztuka, odczarowujemy to wszystko, ZKŻ Kronopol zwycięski, a to znowu spotykasz się z nami. Jak ocenisz to spotkanie i szczególnie ten ostatni wyścig, bo tam było bardzo ciekawie.
No, długo czekałem, żeby tego momentu, żeby doczekać tego momentu, jeśli chodzi o konferencję zwycięstwo. Także cieszę się bardzo, bo wydaje mi się, że przełamałem. Szkoda, że tak późno, bo troszeczkę może uciekło tych punktów, jeśli chodzi o naszą drużynę. Czkawką nam się odbija cały czas ten pierwszy mecz z Bydgoszczą i tak jak się obawialiśmy, tych punktów bardzo brakuje. Jednak broni nie składamy, jedziemy dalej. Wszyscy dzisiaj jechaliśmy na 100% swoich możliwości. Po raz pierwszy chyba w tym roku na naszym torze było dużo walki. Można było wyprzedzać. Uważam, że dzisiaj był wspaniały tor i <clears throat> równy dla wszystkich do wyprzedzania, dla kibiców też, nie było jazdy gęsiego. Także ja uważam, że te warunki po takich opadach deszczu zrobiliśmy tor, jaki chcieliśmy. Nie ma co narzekać, było bardzo dobrze i tylko uważam, tą drogą trzeba iść, bo nie zawsze starty wygrywa, a sami wiemy, jak to jest loteria. Gratuluję drużynie z Rzeszowa, która dzisiaj była bardzo dobrze dysponowana, szczególnie jeśli chodzi o Nikiego, to już standardem jest, ale mają takiego zawodnika, który ciągnie drużynę, to naprawdę jedzie się dużo łatwiej. Jednak no, broni nie składamy, czeka nas czwartek i później jeszcze niedziela. No zobaczymy, jak się wszystko poukłada. Wydaje mi się, jak trener powiedział, że troszeczkę żeśmy zmyli tą taką czarną plamę z poprzedniego występu i dzisiaj był duch w zespole, wszyscy naprawdę sobie pomagaliśmy i nie ma co gdzieś tam dalej debatować, komentować, a to źle, a tamto źle. Idziemy do przodu, patrzymy, co jest przed nami, co było za nami. Sytuacja taka, jaka jest, wszyscy musimy z tym pogodzić i walczyć do końca.
A ten ostatni wyścig?
No wszyscy wiedzieliśmy, czyli no my wiedzieliśmy, że potrzebne nam co najmniej dwa punkty.
Przegrałem start, bardzo wysoko mnie podniosło na starcie i straciłem te kilka metrów, a może nie kilka metrów, te centymetry cenne, żeby założyć co najmniej Łota. A jednak później, jak mówię, tor był na tyle do walki, że można było gdzieś tam powalczyć i zrobiliśmy to, bo w sumie było nieciekawie na początku, a skończyło się tak, że żeśmy w dwójkę z Iversenem wyprzedzili Łota i te 3 punkty cenne w tym biegu, a 2 w całym meczu zostały w Zielonej Górze, także ja uważam, że nic więcej dodać, wszyscy stanęli jako działacze, trenerzy, toromistrze na wysokości zadania, my dołożyliśmy cegiełkę i jest okej, no bo chyba nikt tutaj realnie patrząc, oczywiście chciałoby się bonus, ale za wysoko przegraliśmy w Rzeszowie, żeby myśleć o punkcie bonusowym, trzeba się cieszyć z tych punktów, które mamy.